Tyle lat nauki. Podstawowa szkoła, średnia, różne takie. A jak odpowietrzyć grzejnik? Nie wiesz, no nie wiesz. No nie zadzwonię do taty, bo niestety tata nie żyje, ale kiedyś mi pokazał, jak to się robi. Trzeba mieć kluczyk przede wszystkim i psa do pomocy, który wszędzie wlezie. Kubek. Kubek jest z odzysku. Służył mi tydzień, ale już zaczął przepuszczać trochę wodę, jak postoi. I odkręcamy. O. No tu nie trzeba niestety, nie trzeba niestety. Dobrze, że nie trzeba. Nie trzeba odpowietrzać, bo leci woda. Jeżeli by był zapowietrzony, to najpierw by leciało powietrze, potem woda. No ale czekamy, aż poleci woda. Zakręcamy. I tyle. Młynek do kawy z Niewiadowa. Wiecie, że w Niewiadowie się urodził Cezary Pazura? No, może to nawet jego mama produkowała ten młynek. No ale nieważne. Niewiadów, 91 rok, wrzesień, rok produkcji. Co można w tym zmielić? Różne rzeczy. Oprócz kawy możemy zmielić sobie na przykład pieprz. Chwila, moment. I pieprz. I pieprz mamy zmielony. No jeszcze trochę trzeba było pomielić, żeby był taki jak pył, ale możemy tak, pieprz, ale daje ten pieprz po nosie. Możemy cukier, na cukier puder, kawę, pieprz. Stary, ale jary. Proszę bardzo, ile wytrzymał. Wszyscy teraz są tacy turboekologiczni i się zdrowio się odżywiają. To ja też. Kiełki. Kiełki. I podobnież woda po kiełkach to czyni cuda z roślinami. Kubek papierowy, który ma już tydzień i 3 dni, jeszcze daje radę. Podobnież jeżeli podlejemy wodą z kiełków rośliny, tu akurat mamy aloes we wczesnej fazie rozwoju, to będą rosły jak szalone. No zobaczymy, co ta woda. Trochę czuć kiełkami, ale nic poza tym. Może i ma jakieś właściwości szalone.